Witam was, witam. Szybko, szybko. Kurwa! I co? I wszystko psu na budę. Za późno. Niby gleba wilgotna, ale leżą. Leżą, ale zobaczcie. Ostatnio było ciepło. Dzisiaj jest dziesięć jedenaście stopni, wczoraj było piętnaście. Tu już widać, że jest inny rzepak. Kończyłem chyba kwazarem. Dosypywałem kwazara, bo już jest inny odcień. Tu jest jakby odcięcie na uwrociu. Dopiero teraz to widzę. Tak to jest jak w pędzie. Sypał rolnik siarę jak wściekły. Zobaczcie, no wcale nie są było źle. Tu zobaczycie na filmie, jaką prędkość osiągnąłem. Na dłuższym filmie. Pierdyle, zobaczcie, to zaraz do regulacji. Kurwa, przyszły tydzień ciepło i trzeba będzie go łapać. Patrzcie, jak zasuwa. No i co teraz by było, bym dzisiaj jechał z R S M-em? Po ptokach. Zobaczcie, jaki on już tutaj się rozkapuścił. Ja pierniczę. Jak mi się podoba. Ta. Tylko błyknie ciepło i on będzie chciał zasuwać. Do góry. Do góry, do góry, do góry. Widzicie, jeszcze tu jakaś zwierzynka sobie chodzi. Może, bo tam jest las. Tam jest następny las. Tu są lasy i no co tutaj chodzą. No trudno. Trzeba to przyjąć na klatę. Ale te Umberto wystartowało. Kurwa. Aż jestem w szoku. Jaki on tu się już piękny zielony robi. Jadę na Pegerusa myć rozsiewacz. Ech, dopiero co buty wyczyściłem, ja nie wyrobię. Jadę myć rozsiewacz, wracam na ścieżkę. Wiadomo, tam wyżej jest słabszy, bo tam jest czwarta klasa. Ale tu na dole jest taka dobra trójeczka. Dobra trójeczka. Zresztą tu woda pędzi na dół. No i bardzo właśnie ubolewam nad tym, że go nie ma. I zobaczcie, tutaj są po R S M-ie. No i teraz co? Taki rzepak nam tu pięknie już rośnie. I teraz co R S M? To już praktycznie większość by poszła po liściach, aniżeli na ziemię. No a tak? Nowe liście wyjdą. Te dawka też nie była końska. Wszystko gra. Tylko szkoda, że tu go nie ma, nie? Na uwrociu to wam już mówiłem. Że tu mi go ślimaki zjadły. No trudno, tu przyjadę z groszkiem, dosieję takie dwa siewniki, tu zostawię ten. Tu mi róg zjadło, to przyciągnę dwa siewniki i już będzie. Pozdrawiam.